Oj, siemano. Kolejny wypad. Trochę rzadziej są, ale no niestety czasu brak, pogoda lipna, zima, a wszystkie pory roku oprócz zimy oczywiście. Tu mam niestety zasiane pole, ale mi chodzi bardziej o ten las, bo dzisiaj jest bardziej czas na rekonesans, bo miałem z Piotrkiem jechać. Nie wiem, Aleks chyba nie ma czasu też. Oj, dzisiaj robię taki bardziej rekonesans niż kopanko, takie nastawione na jakieś fanty mega, mega, o ile będą jakieś w ogóle, ale dobra. Ale to zaczynamy, idziemy. Pola są mokre, błoto. Nie chcę się tym br brudzić, to więc kopiemy. Przechadzam sobie koło, koło lasu. Tutaj, tutaj jest brzegiem, dosłownie brzegiem pola. No oczywiście sygnały łuskamy. Pierwszy sygnał monetkowy oczywiście P, nie, złotówka współczesna, ale jest zjedzona. Dobra, nieważne, jest, ale jest zecik. Ech, dobra. Tam mam taką polanę i zobaczcie tam. Będę, tam chyba są tory, z tego co pamiętam. Mapy. Będę starał się je przejść. Tam jakieś zabudowania były. Jak mówiłem wcześniej, to pierwszy teren, że to jest teren, na którym jestem pierwszy raz, no więc nie znam tych tutejszych rejonów. Sprawdzimy, lecimy dalej po drodze. Może coś jeszcze wyjdzie. A jak widać, błota nie brakuje. Muszę jakoś się... O kurde. Ale bym się wkopał. Dobra. Taranem go! Jep, jep. Ach. Jest, przeszedłem chyba. O, jeszcze kawałek. Dobra, wpadnę to wpadnę. Dobra, jestem na tej polance. Pewnie to będzie podmokłe. No, takie dzisiaj warunki mam. Do jakiegoś do dwóch tygodni. Takie kiepskie. O, jest polaneczka. Wysoka trawa, ale pochodzę. Mam jakiś sygnał na polance. No i się zgadzało, tam są tory dalej. Czyli daleko wcale nie jestem. Teraz sprawdźmy, co tutaj się znajduje. Okolice czterdziestki. Bije. Chyba to kopałem nogą. Bo mi się wydawało. Dobra, sprawdzimy pinem.
Tam głęboko nie było. Tak jak myślałem. czterdziestka zawsze testuje szczepionkę. W większości przypadków i ten dźwięk. Aluminium. Dobra, wykopałem, przekonałem. Idę dalej. Dobra, to jest senatora. Muszę kawałek przejść wzdłuż nich, żeby tam się przedostać. Na tamtą stronę. <clears throat> Ogólnie ciekawy teren. No ale fantów póki co nie ma. A tak jak, tak jak mówiłem, że dzisiaj bardziej wycieczka krajoznawcza, poznawanie nowych terenów i ewentualnie nowych możliwości. Ale wypad jest fajnie. Ciepło nawet się zrobiło. Chyba za ciepło się ubrałem wręcz. Ale dobra, nieważne. Ja już teraz będę schodził. Będę szukał tego miejsca, tych zabudowań. A więc łączymy się przy następnym, przy następnej okazji. Ja jestem już na tym lasku, tu przyszedłem sobie. Tutaj jakiś sygnał od razu wyhaczyło mi. pięćdziesiąt pięć, ciekawe audio. Kurde, korzenie albo coś tam przeszkadza teraz. Jezus. Ładnie to bije. Aż wyszło. Miałem to w ręku. Wypadło. Co jest? To jest za maleństwo. No, wpadło z powrotem. Mam pomóc. O, krągłość. To pytanie guzik czy monetka? Tak sądzę, że to jeden fenik będzie. O, dzięcioł się odzywa. Tak, jedynkę widzę. To będzie fenik. Tylko monetka. No i niedaleko feninga. Jakiś ładny sygnał. Kurde, aż za ładny.
Ale już chyba wyszedł. No i sprawdzamy. No, no właśnie, tak mówiłem, za ładne. Jeszcze nie zardzewiał na tyle, żeby dawać taki sygnał typowy, kapslowy. Tym razem wyszedł guziczek. Kaciewiec rzecz jasna, cztery dziurki. Słyszę psy, jestem blisko miejscowości. Dobrze idę. Zobaczymy, jak tam pole wygląda. A jak nie, to będę zawracał w stronę miejsca początkowego i będę tam się kierował jakoś w okolicach. Zobaczymy, zobaczymy. A ja tutaj dalej penetruję. No i z lasu na pole. Tutaj z tego lasu się wyczołgałem. Bo miałem perypetie trochę z grzęzowiskiem. No, wioska mam gdzieś tam, niedaleko. A tu mam taką, widzę, o, tam widać takie żółte. Dosyć równą, kurde, polankę. No i bajeczka, aby tylko fanty wyszły, żeby wstydu nie było. No tak więc idę. Szkoda czasu. No i co, pierwszy fant, klema od akumulatora. Ach. W takiej ładnej łączce. Miło się chodzi, miło się kopie. No i guzik, myślałem, że jakiś już będzie taki gębce był, <clears throat> wyleciał. Dobra, ważne, że jest guzioczek. Nic tam nie ma, ale jest. Dobra, lecę dalej. Powiem wam, że sygnał za sygnałem póki co. Na tej części pola. Aha, czyli tak zwany P R L chyba zaczyna się tutaj. Albo i nie, nie wiem, z czego ten krem mógł być, z jakiego okresu, ale chyba raczej nie niemiecki.
Tym razem kolejny chyba guzik. <clears throat> Że jednak, że się ciepło ubrałem. O, jakiś taki fajny guzik. Tu jednak zaczyna trochę. Już nie chcę mówić brzydkich słów, no pizgać. Tam byłem chyba osłonięty drzewami, lasem. Tam było przyjemnie, a tutaj taki fajny stary guzik. Jestem koło tego starego folwarku. Niedaleko dwie koleżanki mieszkają. Więc chodzę dalej, tutaj śmigam. Tu mogę. No i słuchajcie, mam tu jakąś krągłość. Ale to tam mogło być guzik, czy jakaś tarcza. Tego nie wiem. Zaraz mniej więcej obczyszczę. To był guzik, nawet nie wiem, czy nie był pozłacany. Tak coś tu się odbija ładnym kolorkiem. No, bardzo fajny. Musiał być jakiegoś płaszcza, nie płaszcza. Nie wiem. Ale spory. Tutaj fajnie odbija ten, odbijają kolorki. No i pięknie, kolejna krągłość wyskoczyła. Tym razem P R L, pięć złotych. Tak, piątka. Nieważne, ważne, że jest krągłość. Coś tu wychodzi. To jest piękne. Sakieweczka się zapełnia. Można kopać. Łapsa. I do piekła. Dobra. Plądrujemy dalej. Jakiś wysoki ton. Łopsa. sto sześć aż ma. O, jest monetka chyba. Skoczyła jakaś krągłość. Nie, kurde, wygląda jak moneta. Podkładka. <laughs> Fajne. No i wygrzebane. Plomba. Malutka, malutka. <clears throat> O, już taką gdzieś widziałem, nawet nie wiem, czy nie wykopałem. Gwiazda. No i oczywiście tutaj coś będzie, jakieś napisy. Tak, myślę, że jakaś wojskowa orzełek by był, byłoby ciekawie. Jej. Ale jest git majonez, jest plomba pierwsza dzisiaj. pięćdziesiąt pięć. Taki głębiej, czy, czy z boku bardziej? No. A już chyba widzę łyżeczka miedziana. Ładny sygnał, sześćdziesiątka. Chyba się przemieścił, bo już zmienił sygnał barwa dźwięku. Bo gdzieś tutaj na zboczu zalega. Zaraz sprawdzimy. Mm. Dziwne. Jakieś maleństwo. Guziczek. Kurde, naszukałem ciebie, maleńki. Nic specjalnego, ale kurde, specjalnie się szukałem. Zgupiały te przyrządy. Chociaż rutus nie. Dobra, jest guziol. Michał się cieszy. Coś może jest, coś nie ma. Nie mam pojęcia. Teraz się zastanawiam, jak wrócić do samochodu, bo kurde mam kawał drogi. Jak się teraz skojarzyłem. Chyba będę wracał przez las. Jeszcze może coś tam zahaczę, ale tu jeszcze pochodzę, bo dzisiaj w sumie tak czas nielimitowany. No i słuchajcie, mam coś w tej grudzie. A, dobra. Opaska aluminiowa. O, taką dziewięćdziesiątką ładną bije.
Dobra. Pinek. Kurde. A, to musiało być płytko. O, łyżeczka. Czy rączka. To co zostało. No tutaj. Kurde, przepiękny sygnał. Ale zawsze się takich boję. Jest takich czyściutkich. A, tak jak się domyślałem. Jakiś kremik. Nie wiedziałem, że krem, ale będzie jakiś no śmieć. Coś współczesnego bardziej. Maksimum trzydzieści lat. No tutaj wykopałem, ale tu w tej grudce okazało się być jakaś krągłość. Pyk. O, to chyba jest plomba solna. Tak, oczywiście. Schönbeck. Yeah. Ładny sygnał. Aby ładny fan był. O, coś jest, jakiś szkaplerzyk widzę. O. Yeah, coś fajnego. W końcu też. Oho, i mamy medalik. Nie głupio, nie głupio. No ja szukam, szukam. O, to się tak ładnie wbił. O. Oczywiście mowa o guziczku. Kolejny no name, nie wiadomo co to, zwykły jakiś. A ja już się jakby zawracam, ja już zawracam, idę w stronę samochodu, bo jak mówiłem wcześniej, mam trochę kawałek do przebycia, a w międzyczasie będę jeszcze raz chyba skanował po drodze. Zobaczymy, co w tym lesie. Może coś jeszcze wyjdzie. Przy torach taka, takie kępki trawy. No i tutaj jeszcze sygnał wyszedł. Kurde, już myślałem, żeby... A, dobra, ale kolory są jeszcze. Żołnierzyk. Tylko że bez głowy, kurde. Szkoda.
Kurde, spadło. O jest. Ach. Ale jeszcze kolory go się trzymają. O, to jakiś ten grajek na bębnie. Bębenek trzyma. Jakaś orkiestra wojskowa. Ale mi tu normalnie palce zmarzły. Skostniały. Moment. Jakiś taki wiatr wieje, że normalnie jest zimno, jak to powinno być w zimę. Nic nowego. No i dobra, jestem w lesie. Co musiałem się przetułać, przeczołgać to moje. Jezus Maria. Oj, wielkie koło zatoczyłem, żeby przejść taką rzekę. Nie, nie szło obejść, musiałem przejść, musiałem obejść właśnie. Uff, dobra, tutaj mamy las, a tym lasem dosyć sporawym, nie jest za duży, nie za mały. Powinien być samochód. Dobra, trochę odsapnę i kopię. No, jak na razie w lesie spokój, cisza. No, pogoda jest super po prostu tutaj, cieplutko. Aha, jest pierścień taki. No, na razie tu nic ciekawego nie wychodzi. No teraz guziczek wyszedł. Czterodziurkowiec kolejny. Beciowiec. Przy drodze zaraz. Raczej to co przypomina drogę, bo jest błoto niesamowite. Jeszcze potem ja się pokręcę, taki skręt tutaj. Zobaczę co tam, może coś tam wyjdzie. Skacze od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu. Dźwięk jest taki, a właśnie, już wiem co to jest. No i tak wychodząc z lasu, tu taka ścieżka, no może to nie ścieżka, taka polana zrobiona. Nie wiem co to właściwie jest. Ale idę, bo tu jest droga prowadzi. Tam jeszcze tak trochę lekko koło zrobię, ale przejdę się, bo nigdy tu nie byłem. O, i tutaj taka klamereczka wyszła. Chyba od buta. Może, ale niekoniecznie. Tak się zabieram. I idę dalej. Nową drogą, której jeszcze nigdy w sumie nie widziałem nawet, że tu jest. No, kolejny dołek. I tutaj coś wyleciało okrągłego. Chyba. A, tu zostało. A, duży guzik. Arsenowy. Sporych rozmiarów. No ładny, ciekawy.
I myk do paczuszki. Coś chyba dużego. Widzę. Coś miedzianego. Co to mogło być? Nie wiem. Nakoło miedziówki. Ja już widzę. Guziczek. A, kurde, jeszcze L W P cały. Ucho nawet jest, patrz, ładnie zachowane. Jakiś taki ładniejszy. Tylko że te zawsze są takie... Ten lód tutaj zawsze jest świeci, a tu patrzcie, cały praktycznie jeszcze kolorek trzyma. No i fajnie. No dobra, to już na dzisiaj koniec. Widzę dach samochodu. Czyli trafiłem dobrze. Ktoś jeszcze stoi koło mnie, nie wiem, co to jest. Jakiś ciemny samochód, nie wiem. Może myśliwi, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, nieważne. Tak więc dzisiaj miałem fajną wycieczkę krajoznawczą. Część z miejsc znałem, część w ogóle dopiero poznałem. To więc wyszło ciekawie. No, a nawet fantów trochę wyszło. Chociaż nie liczyłem na nich zbyt dużo, ale wyszło. Zawsze coś wychodzi. Tak więc już, a ile tam? Kawałek już mam. Tu te pole muszę jakoś ominąć. Tu jest droga z błotem, pewnie będzie pełno. No dobra, to pozdrawiam wszystkich. Już nie będę wymieniał, ale naprawdę, bo jest was sporo. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Ja będę miał chwilę czasu, bo trochę mam ostatnio nawał pracy. A więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Nara.